Cześć, witam Was dzisiaj w projekcie denko. Na początek zaczynamy od paznokci, bo w tym miesiącu e, parę produktów skończyłam e, i zaczniemy od produktu z Eveline. Jest to odżywka dziewięć w jednym Total Action, odżywka serum. I muszę powiedzieć, że tak jak są bardzo zróżnicowane opinie na temat odżywek z Eveline, czy działają, czy nie działają, e, czy szkodzą na paznokcie, czy może właśnie są rewelacyjne. Tak mi te odżywki póki co wszystkie jakie miałam się sprawdzały i paznokcie, um, no nie powiem, że jest jakaś rewelacyjna zmiana, ale są mocniejsze i przynajmniej nie zrobiły mi nic złego z paznokciami, co mogłabym e, zarzucić tej odżywce, bo słyszałam, że wiele osób mówi, że albo ona komuś się sprawdza, albo totalnie niszczy paznokcie. E, no mi ta odżywka dziewięć w jednym się bardzo dobrze sprawdziła, ona miała taki właśnie biały kolorek. I teraz postanowiłam sobie kupić coś innego i wybrałam odżywkę Eveline S O S i to jest odżywka dla kruchych i łamliwych paznokci. Ja po prostu lubię odżywkę nakładać na paznokcie, które są niepomalowane, chociaż to się bardzo rzadko zdarza, i na paznokcie tuż przed nałożeniem lakieru, żeby jakoś tam dbać o te paznokcie, więc zawsze pamiętam o tym, żeby nałożyć odżywkę, a że mi się skończyła, to stwierdziłam, że coś nowego trzeba kupić. Dajcie znać, jakie Wy odżywki z Eveline używałyście, jaka Wam się sprawdziła, jaka nie i od czego zależy to, czy ta odżywka się sprawdza. Czy to jest jakiś konkretny składnik, który nie każdemu pasuje, bo ja nie mam pojęcia, na jakiej zasadzie to działa. Kolejny produkt to Top Coat Sèche Vite, po prostu wysuszacz do lakieru do paznokci. I ja mam dwa opakowania, jak widzicie one są nie do końca zużyte, dlatego że po prostu reszty zużyć się nie da. Ten top coat pod koniec robi się taki bardzo gęsty, zbity i zaczyna się ciągnąć, szybko wysychać, więc nie da się go tak ładnie nałożyć na paznokieć. Dlatego też zużyć jesteśmy w stanie gdzieś trzy czwarte produktu. Ogólnie to ma czternaście mililitrów to opakowanie. Ja jestem bardzo zadowolona i nie znam lepszego wysuszacza, lepszego top coatu niż Sèche Vite lub Essie Good To Go. To są takie produkty, które mogę nałożyć na lakier tuż przed snem i nic mi się nie odgniecie i wszystko będzie wyglądało idealnie rano, gdzie są takie produkty, które zostawiają odgnioty i po prostu y, trzeba długo, długo czekać, aż coś wyschnie. Ja kupiłam sobie już nowe opakowanie, także y, póki co cały czas pozostaję przy Sèche Vite, y, ale jednak no, minusem jest to, że nie jesteśmy w stanie zużyć całego produktu i gdzieś tam trochę tego zostaje, on się robi bardzo gęsty. Próbowałam go rozrzedzić y, zmywaczem do paznokci, y, ale jakoś to bardzo nie podziałało, także dwa denka właśnie z Sèche Vite. Kolejne denko to henna do brwi, henna z Delhi w odcieniu ciemny brąz z olejem arganowym i to jest to większe opakowanie w tubce, gdzie wyciskamy po prostu tą hennę, rozrabiamy Z płynem, z aktywatorem i możemy sobie nałożyć. Ja jestem z niej bardzo zadowolona, używam jej co jakieś trzy tygodnie. Nie muszę chodzić do żadnej kosmetyczki, jestem w stanie sobie zrobić tą hennę w domu. Dzisiaj też sobie zrobiłam tą hennę, także widzicie, na świeżo te brwi mogą być troszeczkę mocniejsze, delikatnie je też podmalowałam, ale ja jestem ogólnie bardzo zadowolona, dobrze się trzyma, ma fajny ten kolor, pięć minut wystarczy, zmywam i te brwi są wyraźne, widać je, a ja mam bardzo jasne włoski, więc jeżeli tej henny nie zrobię, to tak jakbym nie miała brwi. <laughs> Kolejny denko to płyn micelarny z Garniera, trzy w jednym, skóra wrażliwa, czterysta mililitrów równa się dwieście zastosowań. Ja będę zawsze mówiła, że płyny micelarne to jest niezbędnik w mojej pielęgnacji, bo tak jest, ja używam płynów micelarnych kilka razy dziennie, rano przed nałożeniem makijażu, wieczorem po zmyciu makijażu, do zmycia makijażu, w ciągu dnia, jeśli tego makijażu nie mam, żeby tą skórę odświeżyć. Także to jest produkt, którego dużo używam i musi po prostu na tej półce w łazience być. Garnier jest moim takim zamiennikiem Biodermy i uważam, że naprawdę jest mega delikatny, usuwa ten makijaż, oczyszcza twarz, koi skórę i nic nie szczypie. A to jest dla mnie bardzo ważne, bo ja płynem micelarnym lubię zmywać sobie tusz do rzęs, bo wystarczy przyłożyć, nie trzeba nic trzeć i zaraz to wszystko się przykleja do wacika. Tutaj nic w oczy nie szczypie, także to jest e, świetne, bo zdarzały się płyny micelarne, które wręcz parzyły mi okolice oczu, e, a to już niestety nie jest dla mnie. Także Garnier i też już kupiłam e, nowe opakowanie. Znaczy właściwie to kupiłam e, dwa razem, bo była taka promocja w Biedronce, także mam już nowe. Jeśli chodzi o szampony, to u mnie pojawia się jeden i ten sam produkt, ale zanim do niego przejdę, to pokażę Wam ten jeden, który się wyłamał. Jest to szampon z Nivea Intense Repair, włosy suche lub zniszczone. Ogólnie szampon bardzo fajny, ja za niego zapłaciłam dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jedyny minus to jest to, że miałam wrażenie, że po umyciu tych włosów one nie tak łatwo się rozczesują, nie są jakieś takie bardzo sypkie. Trochę miałam wrażenie, że się sklejają. Nie był to efekt brudnych włosów, wyglądały na umyte, ale jednak nie do końca to, co ja lubię. Jeżeli chodzi o tą odżywkę, to wiem, że działa cuda i jest naprawdę dobra na włosy, także myślę, że jeżeli już używać tego szamponu, to razem z odżywką z tej serii, także myślę, że jeżeli bym kupiła go ponownie, no to konieczna byłaby też odżywka. Ale moim ulubionym szamponem jest oczywiście szampon z Dove i tutaj piękne cztery denka. Ja ten szampon po prostu uwielbiam i tak jak kiedyś Bardzo lubiłam szampon Wella Pro Series Moisture, taki czerwony. Bardzo często o nim mówiłam. Tak, ten z Dove daje bardzo podobny efekt i uważam, że jest nawet lepszy. Tak przynajmniej teraz mam wrażenie. No i ja Wam pokażę tutaj, mam szampony z serii Daily Moisture. To są wszystko Daily Moisture, ale są różne wersje, także um, dwie wersje to są zwykłe Daily Moisture Shampoo, a dwie wersje to jest dwa w jednym, odżywka i szampon. I właśnie bardzo polubiłam to dwa w jednym, ponieważ nie musimy używać odżywki po umyciu włosów, a one są naprawdę w bardzo dobrym stanie, są sypkie, są świeże, widać, że są czyste, nic Wam się nie skleja, łatwo się je rozczesuje i to, co ja najbardziej lubię, to właśnie efekt takich sypkich włosów. Widać, że jest ich dużo, widać, że są czyste, jest duża objętość i moim zdaniem to jest taki efekt trochę jak od fryzjera. I to mi się właśnie bardzo podoba. Wcześniej właśnie kupowałam te zwykłe, a teraz jakoś trafiłam na dwa, dwa w jednym. <laughs> Nie każdy musi lubić szampon z odżywką. Ja szczerze powiem, że pierwsze opakowanie jak kupiłam, to przypadkiem nie zwróciłam uwagi w ogóle, że to jest taki miks. Ale bardzo mi się to spodobało, przyjemnie i nawet przy zmywaniu, przy spłukiwaniu tego szamponu czuć jakoś te włosy, że są domyte, że są, no nie wiem, ciężko to opisać, ale naprawdę ja czuję różnicę przy myciu włosów. Ja myję głowę zawsze dwa razy, także pierwsze takie mycie z grubsza, drugie takie dokładniejsze. No i zawsze te włosy właśnie łatwo się rozczesują, są sypkie, są puszyste i przede wszystkim się nie plączą, a to często się zdarza przy różnych szamponach, że jakiś kołtun się zrobi w trakcie mycia i potem jest dramat, jak to rozplątać. Także z tym nie ma takiego problemu, mam już nowe opakowanie, także idą jak ciepłe bułeczki. Jeśli chodzi o żele pod prysznic, to mam Wam do pokazania trzy. Pierwszy jest z Palmolive. Ja go lubię, tutaj jest pięćset mililitrów, fajny zapach, ale nie jakiś bardzo intensywny. Za to dwa kolejne miały już bardziej intensywne zapachy i to jest Nivea. Pierwszy to jest zapach białej kali, a drugi zapach miodu. I nie wiem w sumie, który mi się bardziej podoba. Ten taki słodki. Chyba jednak y, ja wolę takie delikatniejsze zapachy i tutaj proteiny mleka, zapach miodu to jest coś dla mnie. Takie mleczne, miodowe, kokosowe y, to uwielbiam, jeżeli chodzi właśnie o żele pod prysznic, balsamy i tak dalej. Y, tutaj też mamy pięćset mililitrów, y, bardzo fajne. Ja nie wiem, jak to cenowo wychodzi, czy droższe są Palmolive czy Nivea.
Ale w każdym razie fajne zapachy, przyjemne żele pod prysznic. No i co tutaj więcej powiedzieć, no żel pod prysznic jak żel pod prysznic, ale ja po prostu zwracam uwagę na zapachy. Dwa kolejne denka na pewno Was nie zdziwią, ponieważ są to produkty z Ziai. Tutaj mi się woda leje po tych szamponach. Ziaja oczyszczanie liście manuka, czyli mój ulubiony żel do demakijażu, najlepszy co może być. Stawiam sobie na zlewie, pompka, łatwy w użyciu, dobrze tą twarz domywa i bardzo szybko. Trzeba uważać na okolice oczu, może szczypać, nie powiem, że nie. No ale ja często zmywam tusz do rzęs właśnie tym żelem, bo albo mi się po prostu nie chce bawić w waciki, albo nie mam czasu, a on bardzo szybko to zmywa, trzeba tylko uważać właśnie, żeby nie otwierać oczu. Ja już mam nowe opakowanie, co prawda mówiłam w ostatnim denku, że chyba sobie kupię ten żel z Ziai w białym opakowaniu, ja już nie pamiętam, jak on się nazywał. W każdym razie teraz pomyślałam sobie, że jak będę w Rossmannie, chociaż w Rossmannie go chyba nie ma. No nieważne, jak będę przy stoisku Ziai, to będę kupować maseczki, to kupię też inne rzeczy, także dajcie znać, czy chcecie znowu haul z Ziai, bo już kiedyś był. Eee, I tak, to są po prostu bardzo dobre żele, dużo osób je używa, dużo osób poleca, co tutaj więcej mówić. Eee, piątka z plusem, ja jestem jak najbardziej za, w dodatku cena jest niska, e, łatwo dostępne, polecam. Teraz przejdźmy do kolorówki. Mam dwa produkty, no kolorówka niestety zużywa się dłużej e, i nie zawsze te recenzje się pojawiają, ale chciałam powiedzieć teraz e, krótko o korektorze z L'Oreal True Match. Ja mam w odcieniu jeden Ivory i bardzo, bardzo lubię ten produkt, Wy o tym wiecie, tak samo jak podkład z tej serii. Um, on bardzo dobrze radzi sobie z zakrywaniem niedoskonałości, z zakrywaniem cieni pod oczami. Ładnie też te okolice rozświetla, także jeżeli czegoś takiego szukacie, to na pewno to. Niestety czasami trochę się zbiera pod oczami, trzeba gdzieś tam to bardziej wklepać albo delikatniej nakładać. Teraz używam też innego korektora z L'Oreal, który moim zdaniem troszeczkę lepiej sobie radzi z zakrywaniem cieni pod oczami, ale mam wrażenie, że tutaj bardziej chodzi o kolor tego korektora. Tamten ma troszeczkę inne pigmenty, ale też ładnie rozświetla, ale o tym w kolejnym denku. W każdym razie polecam ten korektor, on nie jest drogi, jeszcze jak kupicie go na przecenie, to naprawdę warto, a starcza na dosyć długo. Gdzie ostatnio często widzę korektory w takich opakowaniach, że wydaje mi się, że są w ogóle niewydajne, także ten na pewno polecam. Ostatnie, ale nie najgorsze, to będzie Max Factor dwa tysiące kalorii i często zadajecie mi pytania, jak ja maluję rzęsy, czym maluję rzęsy, co ja z nimi robię, czy używam jakiejś odżywki. Słuchajcie, kiedyś używałam czegoś, ale w tym momencie nie używam żadnej odżywki. Mam po prostu długie i dużo rzęs. One są jasne, więc ich nie widać, jak nie mam makijażu, Ale do ich malowania używam właśnie Max Factor dwa tysiące kalorii i ta szczoteczka po prostu jest tak precyzyjna, że ładnie te rzęsy tuszuje, rozdziela i one tworzą taki wachlarz, więc nic się nie skleja, ładnie to wygląda. Jedyny problem, jaki ja mam z rzęsami, to jest to, że żadną chyba szczoteczką nie mogę tak pomalować rzęs, żeby pod spodem nie było widać białego, jak zamykam oczy. No bo wiadomo, jak nie mam ciemnych rzęs, a mam jasne, to widać delikatnie białe przy tej linii rzęs. I to nie zawsze wygląda ładnie. Często też mi pisaliście, że nie domalowałam rzęs, więc ja zrobiłam taki trik, że teraz maluję rzęsy najpierw w dół, żeby wiecie, nałożyć na tą drugą stronę, a potem dopiero normalnie je wyczesuję i one ładnie się rozdzielają, nic się nie skleja, nie jest tego produktu za dużo i tak naprawdę jedna aplikacja wystarczy mi na całe rzęsy. I na jedno oko, i na drugie. Robię raz tu, raz tu, żeby było równomiernie, żeby nie było tu za dużo, tu za mało tuszu. I naprawdę on się dobrze sprawdza. Używam już nie wiem od jakiego czasu i nie wiem ile opakowań zużyłam, ale to dzięki poleceniu mojej mamy, także to jest właśnie wersja Dramatic Volume i pamiętajcie, żeby kupić odcień Black, czyli czarny, bo ja kiedyś wzięłam, nie zwróciłam uwagi, że są inne kolory i kupiłam chyba niebieski czy jakiś fioletowy, także dobrze, że się nim przez przypadek nie pomalowałam, tylko od razu odłożyłam do szuflady. Także ostatnie denko to Max Factor dwa tysiące kalorii. Chciałam, żeby było krótko, zwięźle i na temat. Mam nadzieję, że mi się udało. Postaram się robić teraz te projekty denko trochę częściej, żeby tych produktów nie było aż tak wiele, żeby trwało pół godziny, bo myślę, że lepiej jest obejrzeć krótszy odcinek niż dłuższy. Dajcie mi koniecznie znać, czy któregoś z tych produktów używałyście i jak Wam się sprawdzał. Może jakie Wy macie teraz denka i co możecie mi polecić. Ja aktualnie poszukuję jakiegoś dobrego kremu pod oczy, także piszcie w komentarzach. A tymczasem co? Dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, dajcie łapkę w górę i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!